Twoja pociecha? Jesteś matką czy opiekunką? Matką. Julka ile ma lat? 3,5 roku. Mam nadzieję, że i Agnieszka, to samo pytanie do ciebie. Trzyma się jakiś Kazik, zostań z nami, bo zaraz będzie publiczność głosowała. Więc uwaga, rowerzysta tańczy, ewidentnie nie tańczył do państwa.
Sambę z Bydgoszczy, sambę.
Ewidentnie tak to tańczył do mnie jakoś, nie wiem czemu, no. W końcu ja nie jeżdżę na rowerze. No okej.
Krzysztof.
Się kończą, poważna sytuacja, mamy trzech zawodników teraz tak. Odkładamy torebki, odkładamy te, nikt ci nie zabierze, tak? Słuchaj, musisz, spokojnie, tak? Patrz, to od razu widać, że Polska.
Krzysztof.
O, ramę od roweru. Okej, słuchajcie, kolega Kazik, mamy...
Podobno, że ostatnio według legend zawał bomby.
Dobrze, ale Kazik, tak? Dobrze, krokodyl też gotowy. O, okej, uwaga, proszę państwa, taniec z krokodylami, taniec z gwiazdami, jedziemy, prosimy o podkład muzyczny. I dopingujemy, proszę państwa. A nawet słuchaj, nawet jak nie zrobił się muzyka, to
I tak! Zobacz! Zobacz, jakiego ma krokodyla!
Ale masz pieszaka między nogami, ja dziękuję.
Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest już źle, czy
Dobry.
Ja nie mam
Ładnie. Dobrze, okej. Kolega Kazik, krokodyl. No i generalnie to jest scenka aktorska. Paradoksalnie to nie jest łatwe zadanie, proszę państwa. To jest zadanie na rozbawienie publiczności. Możesz tańczyć. A wreszcie Skiba i Jarek Janiszewski dali mu szansę tańca z krokodylem. Ma szansę wygrania puszki pieprzu. Coś niesamowitego.
Krzysztof, nie wiem, czy wiesz, że słuchajcie, no, pojawił się ale...
Historyczny moment. Jeśli kupisz sobie takie kilka wibratorów na zimę, także sobie poradzisz. Pieprz i
Ale kręci piłkę, zobacz!
Ja dziękuję! Szaleństwo!
Zwróć uwagę na pracę nóg!
Która był najlepszy, który zawodnik, natomiast no, już właściwie wygrany jest wybrany.
Krzysztof, przepraszam cię.
Wiadomo, kto wygrał.
Podobnie Towarzystwo Przyjaciół Zwierząt, ostatni zawodnik.
Agnieszka i krokodyl.
Słuchajcie, krokodyl wypuścił już pierwszą pianę strzału. Jest dobrze.
Krokodyl poprosił już o numer telefonu do Agnieszki. 18 lat,
Ukończone 18 lat i przykry zapach z ust. Ja mnie obydwa.
Słuchajcie, kolega Piotr, taniec z krokodylami, ale nie możesz być, jak występujesz na scenie, nie możesz być taki nieśmiały, że się krokodylem zasłaniasz, no. Później powinno, wiesz, o właśnie, pokaż klatę, dokładnie. Kazik, dziękujemy serdecznie, dziękujemy, brawa, brawa, Agnieszka, Kazik, Piotr.
Dziękujemy, słuchajcie. Moralny wstrząs trzy osoby, które